Kurwa, jak my. Robert trzeba było wyjść, kurwa, się przedstawić, może być polubił, kurwa, w końcu.
Dobrze. Dobrze, na spawa. Tak?
Widzę, że strona się rozwija.
Na pałę.
Że nasza?
No, za rok będą tra trans...
Witek, nie nerwowo. Wyjdźcie mu. Daj. Idziesz, uciekasz. Idziesz, Witek, idziesz. Idziesz, jeszcze podejdź. No. Kamila ma. Kamila ma. Nie wszystko na pałę.
Sędzia leży!
Dobrze. Moja ma... Dzięki. Walka o to, walka to! Arka ma!
Co?
Kolejny.
A jasne. Popatrz, kurwa, nie ma.
Dobrze jest. Kurwa. Wiesz, kulki, wydaje mi się, że Jor się w ogóle nie myśli o meczu. Nie Maniek?
Totalnie.
Bo? Brzezowski?
Odskoczy mu? Czemu nie?
Jak to odmieni? Brzezowski.
Jak skomentujesz profesorę Bogdana... Bogdana Dobrowolskiego?
No comment.
No comments, nie przełożył meczu i mecz jest o chujowej porze, przez to niektórzy nie są w najlepszej formie. Tak na przykład jak pan reporter, kurwa.
Niestety nie miał wpływu na to, bo... Bo...
Bo co zapomniał?
Nie, bo drużyna gospodarzy może dwa tygodnie przed me- rozpoczęciem meczu zmienić termin.
Jeśli chcą.
Jeśli chcą. Musi powiadomić związek i I nie mamy nic do gadania.
No ale jeśli my chcieliśmy przełożyć z Mędrzechowem, to też się nie dało.
Dwa tygodnie przed trzeba też znać.
No, dwa tygodnie przed. No to słuchaj.
Tydzień przed to nie ma możliwości.
To lipa jak. Ale cóż, skoro mówisz, że Hanysy są, chociaż to mówi wiatr, to nie jest do końca wiarygodne, to...
Też prawda.
Afro, wywiad.
Nie wiem, nie mam, nie, kurwa.
Yy... Hanysy są?
Nie wiem.
Nie wiesz. Ej. Ale była walka wczoraj. Żeby taka dzisiaj była na boisku, to będzie dwucyfrowa. <laughs> Walka, mówię, afer. Walka z siłami zła.
Jak tam forma?
Mnie nie pytaj. Do, do, dobrze, że ja nie gram.
Co Marian? Wlałeś się na obiad.
<laughs> Jak wieprzek! <laughs> Afro.
To pomieszczenie nie jest ci obce.
Maniek na pięćdziesiąt razy. Dwójka widziałem twojego.
Baniek. Bo co? <laughs> Dobra, telewizja. No już nie kręcę, popatrz się.
Nie, nie, bo puścisz kurwa światło, a później, później burmistrz zobaczy i go dalej będzie
To nie masz takie, to nie ma aż takich kątów widzenia.
A widziałem, kurwa, że masz włączone.
pije tutaj.
Nie ma. A. Dobra, słuchaj, słuchaj. Yy, no.
Na dworze jak
Patrz, tu się kliknie. A, jaki to jest. <laughs> Ty powinieneś.